Cześć, witajcie w trzecim odcinku podcastu Na Koński Rozum. Ja jestem Julia i chciałabym dziś z Wami porozmawiać o pogorszeniu zachowania konia po wprowadzeniu pracy na wzmocnieniu pozytywnym. Powiem Wam, co może powodować takie pogorszenie, jak może się ono objawiać i jak sobie z nim poradzić. Zacznijmy od tego, czym właściwie jest to znienawidzone przez wiele osób R+. R+, czy też innymi słowy wzmocnienie pozytywne, Positive Reinforcement, to metoda treningowa, w której wykorzystujemy nagrodę pozytywną oraz karę negatywną. I tutaj przypomnę jeszcze raz, że według kwadratu wzmocnień mamy nagrodę pozytywną, nagrodę negatywną, karę pozytywną i karę negatywną. I tutaj ten pozytywny i negatywny nie oznacza wcale, że coś jest dobre lub złe dla konia. Nagroda pozytywna oznacza inaczej nagrodę dodaną, czyli my dajemy coś koniowi. Najczęściej jest to jedzenie, ale może to być również drapanko, ulubione ćwiczenie czy nasz śmiech. Kara negatywna oznacza karę odjętą, czyli zabieramy coś koniowi, na przykład nie dostaje jedzenia. Ale nie, że zabieramy mu posiłek, tylko nie dostaje tej nagrody w postaci jedzenia. Wzmocnienie pozytywne opiera się na warunkowaniu instrumentalnym, czyli budujemy u konia kojarzenie zależności. Ja wiem, że to brzmi bardzo skomplikowanie, ale to nic innego jak świadomość tego, że jeśli zrobi coś dobrze, to dostanie nagrodę. Czy na przykład w przypadku pracy z klikerem, jeśli koń słyszy klik, wie, że zrobił coś dobrze i czeka go nagroda. I właśnie takim najczęściej wykorzystywanym narzędziem w pracy na R+ jest kliker, który pozwala nam zaznaczyć dokładnie, o jakie zachowanie nam chodziło, dzięki czemu nasze wskazówki są bardziej dokładne. Poprzez wzmocnienie pozytywne możemy konie nauczyć praktycznie wszystkiego. Od bardzo prostych czynności, jak na przykład stanie przy czyszczeniu, po skomplikowane zachowania oraz sekwencje zachowań, jak na przykład praca pod siodłem. W R+ bardzo zwracamy uwagę na komunikację końsko-ludzką. Pozwalamy koniom na kreatywność w treningu i budujemy ich pewność siebie. Brak wiedzy i zrozumienia tej metody przez ludzi może prowadzić do masy błędów w trakcie treningów, przez co możemy doprowadzić do końskiej frustracji, a nawet agresji. I to jest pierwszy wątek, który chciałabym omówić. Wiecie, dużo ludzi uważa, że wzmocnienie pozytywne to po prostu bieganie za koniem z marchewką na kiju, że to tylko zabawa. Otóż zasmucę tych ludzi teraz, bo to zupełnie nie tak. Owszem, mamy kij, który nazywamy targetem, ale na jego końcu nigdy nie ma żadnej nagrody. Target to po prostu jedno z narzędzi, dzięki którym możemy na przykład poprosić konia o wygięcie, czy podążanie, czy też pokonywanie przeszkód.
Marchewek też używa się raczej rzadko. Ja na przykład nie używam wcale, bo mam kucyki, które mają ograniczoną dietę. Ale żeby zrozumieć, o co tu właściwie chodzi i dlaczego nie używa się ciągle tych marchewek, musicie wiedzieć, co to jest stopniowanie nagród. Nagrody bowiem mogą być różnowartościowe. Na przykład siano, czy dla części koni drapanie, będzie nagrodą niskowartościową, czyli taką, za którą w dużym uproszczeniu koń zrobi mniej skomplikowane rzeczy, ale już za jakąś smaczną sieczkę czy musli wysili się troszkę bardziej. Jeśli natomiast chcemy czegoś super ekstra, albo koń zrobił coś super ekstra, to wtedy wjeżdża cała na pomarańczowo nagroda wysokowartościowa, nazywana często jackpotem, czyli na przykład ta wymęczona przez wszystkich marchewka. Oczywiście to nie musi być marchewka, to może być cokolwiek innego, co wasz koń uwielbia. Jeśli na przykład macie kucyki jak ja i nie chcecie ich skarmiać marchewką ani innymi owocami czy warzywami, a potrzebujecie czasem je bardziej zmotywować lub chcecie je nagrodzić za coś świetnego, możecie dać na przykład 3 porcje sieczki wydane jedna za drugą. I teraz przekładając to trochę na ludzki, załóżmy, że ktoś chce, żebyście zrobili rzecz, która nie wymaga od Was za dużo zaangażowania, robicie to z łatwością, wtedy chętniej zrobicie to za, dajmy na to, 10 zł, albo nawet potraktujecie to jako przysługę i nie będziecie chcieli w ogóle zapłaty. Ale jeśli już ktoś prosi, żebyście zrobili coś mega wymagającego, jakiś projekt, który zajmie Wam miesiąc, to gdyby powiedział, że zapłaci Wam 10 zł, no to chyba średnio chciałoby się Wam to robić, co nie? No i konie też tak mają. W drugą stronę, jeśli wybierzemy zbyt wartościową nagrodę w stosunku do danego zadania, to koń może się zacząć frustrować, nakręcać i bardziej skupiać na nagrodzie niż na zadaniu. Musimy więc bardzo pilnować, żeby odpowiednio dobierać wartość nagrody do zadań. W innym wypadku narobimy sobie problemów behawioralnych takich jak frustracja, a od frustracji do agresji już jest bardzo niedaleko. Lub w drugą stronę koń będzie miał nas w nosie, bo współpraca z nami nie będzie się mu opłacała. Pamiętajcie też, że pracę na R+ zaczynamy od nauki dobrych manier. Pracujemy często z jedzeniem, więc koń przy jedzeniu musi być spokojny, nie powinien grzebać nam po kieszeniach, wchodzić na nas, wymuszać jedzenia czy mieć agresji pokarmowej. Jeśli jakiś z tych problemów występuje, to od niego zaczynamy pracę, nie od nauki sztuczek. Często też nasze ambicje i wymagania są zbyt wysokie, co również prowadzi do frustracji lub zniechęcenia u koni. Tutaj w zależności od charakteru danego konia. Dlatego zawsze polecam metodę małych kroczków. Jeśli chcecie nauczyć konia czegokolwiek, zacznijcie od czegoś, co macie pewność, że ten koń zrobi.
Przykładowo, jeśli uczymy spokojnego stania przy czyszczeniu, to nie zaczynamy od tego, że koń ma stać, aż my go całego wyczyścimy. Zaczynamy od tego, że nagradzamy za stanie nieruchomo na przykład przez 2 sekundy. Jeśli wychodzi, to zwiększamy ten czas i tak dalej, i tak dalej. Bardzo ważnym aspektem, który musimy spełnić przed jakimkolwiek trenowaniem z końmi, czy to R+, czy R-, są zaspokojone potrzeby dobrostanowe, czyli stały dostęp do siana, który jest szczególnie ważny w przypadku R+, bo koń nie może być głodny, jeśli chcemy pracować na jedzeniu, bo będzie się zbytnio nakręcał. Dostęp do czystej wody, towarzystwo innych koni oraz swobodny ruch, czyli pastwisko lub wybieg. To na koniec temat lekko podstępny i przebiegły. Co jeśli, gdy zaczynamy trenować, koń na przykład stoi sobie przy psikaniu i nie ma teoretycznie większego problemu, a po jakimś czasie trenowania na R+ nagle się boi i nie chce być psikany. Albo koń zawsze był potulny jak baranek, a teraz pokazuje przysłowiowe rogi. No to ja Wam powiem, że z obu przypadków powinniśmy się bardzo cieszyć, bo jeżeli robimy wszystko dobrze, a coś takiego się wydarza, to oznacza to, że koń się nam otwiera, że nie boi się nam powiedzieć, że nie jest na coś gotowy, że woli zrobić coś w inny sposób lub że po prostu nie ma ochoty czegoś robić. To jest moim zdaniem najważniejszy cel w całym R-plusowym treningu, żeby koń czuł się przy nas bezpiecznie, żeby wiedział, że może nam odmówić, żeby sam proponował nam różne zachowania. To świadczy o rozwoju waszej relacji i jest to przepiękna sprawa. Pamiętajcie też, że każdy koń jest inny i to, że koń Krysi po 2 sesjach R+ biega kłusem za targetem i zaczyna już pokonywać przeszkody, to nie znaczy, że wasz koń też musi. Dajcie sobie i jemu tyle czasu, ile potrzebujecie. To nie są wyścigi. Ba, jeśli będziecie cisnąć zbyt mocno, to wyjdzie wam jedna wielka klapa. Zniechęcicie i siebie, i konia. Czy więc R+ może zepsuć wam konia? Oczywiście, jeśli coś robicie nieprawidłowo. Żeby wzmocnienie pozytywne działało tak, jak powinno, musimy mieć więc całkiem sporo wiedzy. Przede wszystkim wiedzy na temat końskiej komunikacji, emocji i ich natury. Musimy też mieć pod kontrolą swoje emocje, bo nie możemy wylewać swojej frustracji na konia. Musimy być empatyczni i ciągle pytać dlaczego, pamiętając, że za każdym zachowaniem, zarówno naszym, jak i końskim, stoi jakiś powód. To tyle na dziś. Jeśli macie jakieś pytania lub przemyślenia, zapraszam do dyskusji i do usłyszenia w kolejnym odcinku.